Co tym razem? Oglądanie starego live'a! Na to czekaliśmy, widzowie!
Wieźnik dał pięć złotych na basen z kulkami, jebać disa kurwę z wisa cisa plisa tetrisa jojojojo ram pam pam wsiub z dziu elo melo trelo morelo dobrze ze wróciles Norbi.
Dobra. Ale mi pocisnąłeś. Dobra. Lecimy z tym, ze starymi klipami. <laughs> Dobrze, że wróciłeś do mnie. No dzięki, mordo. To była taki, to był taki punchline, ale z plot twistem na końcu, bo wszystko skończyło się happy endem. Także dzięki, K C. Czekajcie, jak ja sobie mogę wejść w swoje filmy?
Kotwicz dał pięć złotych na basen z kulkami, witam gracza, kiedy ścigamy się na wózkach.
O, Kotwicz, siema. <laughs> A, nie wiem. Ciekawe, czy to w ogóle real Kotwicz, czy fake Kotwicz. Ale jakby Kotwicz chciał kiedyś nagrać taki film i powiedział: Norbi, dawaj, ścigamy się na wózkach, to spoko, luz. Pozdrawiam Kotwicza. O kurde, dwadzieścia pięć złotych dostałem, ale nikt się nie wyświetlił.
Dał dwadzieścia pięć złotych na basen z kulkami, pozdro dla całego T N S, Arusia, Adasia, Dawidka, Jacentego.
Też pozdrawiam T N S. No, czekajcie, bo muszę rozkminić, gdzie się włącza moje stare broadcasty.
Tylko ketoza.
Chyba muszę sobie przejść przez panel.
Negacja za sztuczny dystans, props za wytrwałość, ale prawie zawsze fajne strelamki całus.
Negacja za sztuczny dystans, prób za wytrwałość. A, dzięki ziom. Wiesz, staram się jakby, <laughs> co ci mam powiedzieć. Niektóre rzeczy mnie trochę wkurzają, to jest prawda, nie? No ale... No co mam się wkurzać? No staram się nie reagować, jak mnie coś wkurza. Taki miałem cel i chyba jak na razie nie, nieźle idzie.
Bialek trzysta pięćdziesiąt podkreślenie dał pięć złotych na basen z kulkami, siema cztery lata temu zapłaciłem, żeby zagrać z tobą duo. Nadal się nie doczekałem, mój nick to paruwa nie myta.
<laughs> Paruwa nie myta.
Czekam na Summoner's Rift.
Ej ziom, jak ja mam pamiętać coś, co się działo cztery lata temu? Come on. Czekajcie, bo szukam swoich filmów, menadżer transmisji, może to tutaj będzie? Nie. Yy, spostrzeżenia nie. Producent wideo? Może w producencie wideo będą moje stare filmy? O, jest, mam! Chyba mam czat, patrzcie, to jest chyba to.
Żonkil dał pięć złotych na basen z kulkami, siema Disu.
Cześć, żonkilku.
trzy Zobaczysz mój filmik z fanartem dla ciebie proszę. Pozdrawiam i kocham trzy.
Wyślij mi na Instagramie, proszę, to zobaczę. Mm.
Chuj dał dziesięć złotych na basen z kulkami, siema pozdrów masnego Mikusia dzięki J za uśmiech.
Pozdrawiam masnego Mikusia. Ej, ale czekajcie, czy to są filmy, które ja wrzuciłem tutaj? Czy to jest z live'a? O kurde, śniadanie z Disem jakieś było robione. Śniadanie z Disem, to trzeba zobaczyć. Czat, oglądamy śniadanie z Disem. Jak ja to mam odpalić? Obejrzyj, jest.
Vexsilo dał pięć złotych na basen z kulkami, cześć Dis. Fajnie, że wróciłeś.
Dzięki, ziom.
Co ja miałem powiedzieć? A już wiem.
O Jezu, jak ja byłem ulany!
Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Dis, a to mój pierwszy śniadaniowy stream na żywo.
I kurwę dał pięć złotych na basen z kulkami, J D śmiecia
Jeżeli ktoś ogląda go na Twitchu, to znaczy, że ogląda go w sobotę od godziny
Dzięki,
orka.
dziewiątej i prawdopodobnie w kolejną sobotę od, od godziny dziewiątej też go zrobię.
Ternate'a.
A jeżeli ktoś ogląda na YouTubie, to znaczy jest to już nagranie z live'a, ale wezmę sobie tutaj wodę.
Tu jeszcze mieszkałem w Katowicach. Ale byłem gruby. Patrzcie, jaki miałem... Patrzcie, jaki gruby zakolak.
Jeszcze więcej hajsu!
Wow!
Dzięki, bra!
Cześć Freshmod, bo jest straszna kolejka donate'ów, pewnie dlatego.
Freshmod podkreślenie T V dał dwadzieścia złotych na basen z kulkami.
Co? Cztery koła już jest w ogóle donate'ów.
Czemu mój donate trzydzieści złotych się nie pokazał?
Czat leci donate jeden za drugim i one są cały czas zakolejkowane. Jeżeli jeszcze jakiś nie doszedł, to ja przepraszam. Ja naprawdę przepraszam. Mody mi cały czas piszą, stary, jest duża kolejka donate'ów. Odpisuję na D M, no. Staram się odpisywać na Instagramie. Nie na wszystkie, bo jak mi ktoś pisze, czy złożę komuś życzenia urodzinowe, no to nie odpisuję, bo mi się tego nie chce robić, nie? I na ogół ta wiadomość zaczyna się od...
Frejdo dał pięć złotych na basen z kulkami, siema, pozdro ziomek hasz kochac disa tylko lamusy piszą J D.
Dzięki. To, to, to zaczyna się, ej, bo mam taką nietypową prośbę. Nietypową. Bo wiesz, bo mój kolega ma osiemnaste urodziny i on się ogląda.
Miętol dał pięć złotych na basen z kulkami, jak zagrasz w ligę to proszę żebyś zagrał Olafem, pozdrowisz Madeja i Piotra i Gabriela z Łodzi i żebyś się nie zmieniał trzy.
I gdybyś ty mu złożył życzenia, to byłby mega szczęśliwy. No to na takie privy już nie odpisuję, po latach mi się znudziło, ja was przepraszam. Ale jak ktoś do mnie pisze jakoś normalnie, albo chce z czymś zagadać, albo coś wysyła śmiesznego, to sobie odpisuję, no bo to, to fajne, nie? Ja wychodzę z założenia, że no, trzeba kogoś znać, żeby mu składać życzenia. Fajnie kogoś znać, żeby mu składać życzenia. Jak, po co mam składać życzenia sobie, której nie znam? Cześć Ruda, siemanko. Nie rób dymów i wypierdalaj. Nie.
Części mojej kuchni,
Filipsory
Ale rozważę twoją
widzieliście, to
dał pięć
propozycję.
oczywiście zlew, piecyk.
złotych na basen z kulkami, nie rób dymów i wypierdalaj.
Te miejsca nacięcia były mniej więcej na tej samej wysokości, prawda?
A, tu paróweczki robiliśmy. Ej, nie, ja bym znalazł jakiś stary stream, gdzie gram w Lola, bo to jest Resident Sleeper, to robienie paróweczek.
Czy wyciągnąć coś z szafki?
Pan Roth dał pięć złotych na basen z kulkami, pozdrów koksów z syby proszę, raz dwa trzy łobuziaki topsy, d d d d.
Kurde, tutaj są jakby highlighty z mojego streama, ale jak mogę zobaczyć moje... Czy ja w ogóle mam jakieś stare streamy? Bo tu widzę, że mam jakby highlighty, to jest jakby zuploadowane na kanał.
Triszek dał pięć złotych na basen z kulkami, siema Disunio, pozdrowisz mojego psa Amracha?
O, Unranked to Challenger, to będzie to, to jest kontencik, czat, to jest kontencik. Krzyknij coś za stary, jak za starych czasów. Halo, Karthus, halo!
N trzy Men dał pięć złotych na basen z kulkami, proszę krzyknij coś jak za starych dobrych czasów.
Musiało to strasznie źle brzmieć, prawda?
Pozdrawiamy mamę, tatę i psa.
Oczywiście Kazio w dżungli dużo bardziej O P, żeby nie było, no nie? Jak dla mnie Kha'Zix to ma osobny tier, jeżeli chodzi o dżunglerów, dlatego zawsze go pikuję, jak tylko open.
Deku dał pięć złotych na basen z kulkami,
<coughs> Uważam go obecnie za najsilniejszą postać w dżungli
O, widzicie, tu jest
pozdrawiam mamę,
w grze.
kaszlący Norbi. Czekajcie, ja tutaj zmienię
za tatę Chorka
Tych dniach
tego.
i ekipę.
challenge'u do tego doszedłem.
Loża szyderców.
Czekajcie, przesunę. O, tutaj będzie nowy Norbi, tam na dole jest stary Norbi.
Że chcąc, nie chcąc, Kha'Zix dalej jest najsilniejszy, dalej jest O P.
Na green screenie jak słabo wykluczowany.
Ma poke'a, ma Gap Closera, ma dobry isolated damage. W teamfightach może dużo też, nie wiem, przed teamfightem może spoke'ować z rakiet, może spróbować
Tutaj też byłem grubszy.
Kipero dał pięć
wyizolować carry.
Patrzcie, jak się chłop znał na Lidze Legend.
złotych na basen z
Patrzcie, jak się
Dużo, Kha'Zix może zrobić
kulkami,
chłop znał na Lidze Legend.
naprawdę dużo.
pozdrawiam całą ekipę B S K, J D i do przodu.
Ale Ewelina ma też dużo swoich zalet, jeżeli nam się uda skutecznie je wykorzystać z drużynką, to myślę, że klikniemy przeciwnika bez, bez problemu.
Czekajcie, na chwilę wyłączę donate. Dosłownie na pięć minut, żebyśmy to obejrzeli.
Kwestia tego, jak zagramy.
Na sekundkę.
Lunar dał pięć złotych na basen z kulkami.
Zaraz zobaczymy.
Haha, przydałaby się jakaś jedna fajna, dobra, zastopowana gierka na poprawę humoru, co ludzie?
Tutaj już byłem chyba triggered, co? Ja zawsze byłem triggered na stream.
Tak speeda dostanę z E, no zobaczymy, może fajnie to wyjdzie.
Jezu, ten Summoner's Rift! Co tu było za rift? Wąż na fotelu. No, ma... Ej, wiecie, że ja tego różowego węża dalej mam w szafie? On dalej jest gdzieś w szafie. Ale rift tutaj wyglądał. Czy to jest gierka odpal się koniu?
I tak dalej w Twisted Fate'a.
Nie, tutaj chyba nie było konia Wader, nie?
Zaczniemy sobie na spokoju od Reda.
Ej, ale to jest chyba z tej serii, co był pal się koniu. Oj, widzicie, to jest to kaszlenie, o którym wam mówiłem.
Jakby mi się pod koniec challenge'u udało nabić diament trójkę, to byłbym
To jest to kaszle, to jest ten kaszel palacza, o którym wam mówiłem. Kaszel palaczo grubasa jeszcze wtedy.
mega zadowolony, słuchajcie. Myślę, że tak realnie patrząc, wiecie, żeby tutaj nie oszukiwać.
Kurde!
Back, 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 proszę cię, ziomek. Dobrze, że dostajesz żółty, nie dostajesz żółtej, tylko tą. Idź.
Chyba na końcu gierki będą się najciekawsze rzeczy działa.
O chuj, o chuj, o chuj, o chuj.
O chuj, o chuj, o chuj.
Musiałem spalić żółta, żeby uciec. Tak to bym mu oddał reda.
Wtedy jeszcze ult inaczej działa. Wow.
Chciałem się też szybko wrócić. Bez Blasie troszeczkę, nie?
Ej, ja nie byłem taki wkurzony na tym streamie.
No macie, no. Sorry. Dzisiaj spokojnie.
Ale tutaj... Nie, to nuda. Tutaj nawet nie byłem zły.
Bardzo możliwe, że to
Czy jest jakaś taka gierka, w której zrage'owałem? Czy trafimy na taką gierkę? <clears throat> Stary LOL, no. A fajnie jest tak starego LOLa zobaczyć. Dobra, a tutaj losowa gierka totalnie. Na Chincza graliśmy. Kojarzę Chincza. O, gang! Gankowane jest! Wjechał Kha'Zix, dostał z bani. Dalsza próba wjazdu, Alistar bardzo twardy, z szóstym poziomem. Czy jest dostępne ulti? Jest dostępne ulti, odpalone dość późno. Czy Alistar upadnie? Jak na razie upadł Thresh z naszej drużyny niestety. No i na tym się ta akcja skończyła.
Oh god, no ja zrobiłem dwa na trzy. Nie mogliśmy tej krowy jebanej ubić, a jest odskoczył.
No nie wyszło to najlepiej. <laughs> Zrobił ganka na Shivanie. Krowa jebana. <laughs> Czat spam krowa jebana. Dobry gank. No gank nie był najlepszy. O, o, o. Tu jest znowu próba. Ja już chciałem swoim kursorem przesuwać, lol.
Ech. Co to nie zrobimy? Dobra, Maciej.
Czemu wtedy ewoluowałem, maksowałem W i ewoluowałem E? Nie wiem, wtedy taka była meta, to wiesz stary, to było kupę lat temu, więc taka pewnie była meta.
Czy my to wygraliśmy? O, naszorek robiony. Patrzcie, stary naszor, czat! O kurde. O, Wladimir, jesteś walony na sukę. Dobra, ja jestem walony na sukę. Nie, przeżyję? Nie przeżyję. Przeżyję czy nie przeżyję?
Jak uf.
Przeżyję. Yes! Na kripkach idź się lecz, Norbi, co ty robisz? Siądzie ten S? Nie siadł. Ciul, ja się emocjonuję jakąś starą gierką, co już dawno temu miała miejsce. Spokojny ten jest. No właśnie spokojny coś byłem tutaj na streamie.
W mojej Banshee.
Znaczy nie wiem, mi się wydaje, że to nie tak, że rage'owałem na każdym. W sensie pewnie rage'owałem w wielu grach, może tutaj się wyjątkowo starałem na tym, na tej serii, żeby nie rage'ować. Ale nie wiem, już któryś meczek oglądam i... Czy wiadomo też, że to jest trochę tak, że zapadają w pamięć. <gasps> Co? To jest ze starego mieszkania? Nie. Czy tak? Czekajcie, zobaczę to. Nie, to nie jest ze starego mieszkania. Dobra, już myślałem. Wiadomo, że zapadają najbardziej w pamięć te momenty takie najbardziej hardkorowe, nie? Unboxing P S cztery, to będzie ze starego mieszkania jeszcze. To będzie... Ło, patrzcie jaki młody Norbi!
Yy, tak więc zaczynamy. Słuchajcie, od nowa, tym
Patrzcie jaki młody Norbi, prawie tak przystojny jak teraz. Dawaj Dis the Game? Będzie Dis the Game dzisiaj.
razem bez muzyki, żeby mi YouTube nie skasował.
Tutaj widzowie kupili mi P S cztery, czajcie?
Yy, znaczy z kamerą niżej. Tak mniej więcej na wysokość, który udało się dozbierać kwotę na konsolę. Yy, mam urodzinki, czwartego lipca. Yy, to był właśnie prezent urodzinowy od Matizorda, ta stówka, także <laughs> naprawdę mu dziękuję. To miłe, że teoretycznie obcy ludzie potrafią dla drugiego człowieka no, robić fajne rzeczy. I naprawdę, naprawdę to szanuję, naprawdę to doceniam. No dobra, wyciągamy. Tylko i wyłącznie do tego.
Pokczemp Norbi, bardzo ładna konsola.
Także to jest PlayStation cztery za dotację.
No ale kiedyś to jajksowo brzmi, w sensie ja... Może dla... Dobra, nieważne. Nie pogrążam się, nie mówię nic. Ale źle, to źle brzmiałem wtedy na streamie. Strasznie źle. Tutaj to jak, jakaś napi... <gasps> O kurwa! Patrzcie na to, mój pierwszy wspólny stream z kimś to był pierwszy stream z tym, z Ziżejem.
Sobie jedno duo queue, później dwie gierki z wami przynajmniej, no a później zobaczymy, jak D J Parasite będzie stał z czasem.
No dokładnie.
Z Ziżejem, jaki Ziżej młodziutki, patrzcie jaki banan! <laughs> A jaki Norbi młodziutki, przystojny, patrzcie jaki zbuntowany, kurwa, chłop.
Tak, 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 od chyba.
<laughs> Ziżej siedem lat, no Ziżej wygląda jak miał siedem lat.
Od Miłosza dostałem ten skin, właśnie, bo Miłosz jest...
Ale nie, nie, chodzi mi o który...
Widzę,
Ale miałem fajny overlay na streamie, co? To byłem ja w wersji South Parkowej.
także Jeszcze czekam.
Ale na, na streamie troszkę osób wychodzi, bo jeszcze
Jeszcze była Diluwa z Raid Callem.
Dobrze tak jest, wiesz, jak się
Ja pamiętam, że ja wtedy większość hajsu z Raid Calla przepieprzałem na donaty, a resztę na fajki. Znaczy na donaty, na paysafe'y, które kupowałem dla widzów. I strasznie dużo osób wtedy przychodziło na te Raid Callowe konkursy. To był taki komunikator ogólnie, oni mi płacili za to. Im więcej ludzi było, tym więcej mi płacili, więc jakby uznałem, no dobra, dostaję więcej hajsu, więc będę kupował paysafe cardy dla widzów i nie wiem, tak z od dwudziestu do pięćdziesięciu procent szło <laughs> na nagrody i tak z tego co dostałem, a reszta szła gdzieś tam na jakieś moje wydatki, na jakiegoś browara, fajury czy coś takiego. Czy będą buty na śmieszne ciuszki? Nie wiem. O, tej Norbi już pierdala. Widzicie, tak, tak się zaczynało bycie grubym.
to tam patrzyłem.
Już tutaj zacząłem jeść.
No i widzicie, moi drodzy, jak bardzo
Dominion tu był grany chyba. O kurde, jeszcze jeden monitor miałem, bo widzę, że się robiła stream set.
Przejść zrobić on. Dobra, nieważne, no trudno.
Ojeju, jak pięk-, jaka piękna jakość streamu, a wy teraz narzekacie, jak jest poniżej sześćdziesięciu F P S-ów.
Patrz, bo Red, Reda nie powinien mieć. Chyba już za...
Kurde, jakie to były czasy. O, tutaj pentakilla, nie wiem, zrobiłem. Chcecie zobaczyć pentę, czat? Zobaczmy, jak robię coś, coś co nie jest tak, tak złe może. Dobra, po tym, po tym kręcimy kołem, co dalej. O kurde, kto pamięta takiego blue buffa z małymi golemkami obok?
Spokojnie, Doga i wyskoczył do trzech naraz.
Patrzcie, jaka tutaj będzie penta grana Anivią. Full screen, go.
Ty weź zostaw te wielki. No, za chwilę no!
Jeszcze z Weedmanem tutaj grałem. O Boże, PogChamp, Weedman.
To zacznijcie beze mnie.
Czy dalej palę fajki? Nie, palę ajkosy. Patrzcie, jeden na pięć, patrzcie wojownika.
A, nie wiem, ty, co ja tam jeszcze jest. Ja wiem, że Księciunio jest. Musi być, nie, ale...
Księciunio Weedman. To chłopak Rudej chyba.
Dalej, bo już kurwa głodny jestem. Albo kończymy idziemy Barona i kończymy to, nie?
Pyk, jeden.
Bo już teraz kończymy to, no. Albo nie.
Pyk, drugi.
Czy wypierdalacie beze mnie, nie? Nie, nie, nie wiem, czemu w ogóle walczycie beze mnie teraz.
Weedman wkurzony, że się wypierdalamy, patrzcie go. Pyk, trzeci.
Patrz, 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 nie? Nie, nie zrobiłeś.
Pyk, czwarty.
Masz pętę, nie? Pęta, no
Pyk, piąty.
Pierwsza penta w życiu! Kurwa!
Head is nice.
Nice! Nice!
Nice, dobra, dobra, dobra.
Nice! Jeszcze miałem takie, boom! No, no pierwsza w życiu penta, stary. I to jeszcze na streamie.
No.
Będzie z tego nagranie na YouTube. Chciałbym pogratulować?
<laughs> Nie! O Jezu, to chyba faktycznie była moja pierwsza penta. O Jezu, jaka podnieta z pentakilla, jakbym, nie wiem, jakbym bańkę subów wbił na YouTubie, nie? Widzicie, wtedy to się człowiek umiał cieszyć z rzeczy małych. Dzisiaj, dzisiaj cztery tysiące dwieście donate'a, a ja się dalej nie cieszę. Właśnie, donate'y wyłączyłem, już włączam z powrotem, przepraszam. Tutaj cztery tysiące dwieście złotych donate'a i chłop się nawet nie cieszy. Nie no, żartuję, cieszę się oczywiście. Bardzo dziękuję.
J D dał pięć złotych na basen z kulkami, kiedy duo z Xayoo?
Dzięki, ziomek. Oj, nie wiem, byczku, nie wiem. Dobra, możemy sobie odhaczyć oglądanie starego live'a. Ta penta była śmieszna.